To długa historia.
Winnica Valerio to bardzo istotne miejsce na mapach Archolos. Stary Valerio, zarządzający przedsiębiorstwem, miał największe zbiory winogron i największą produkcję win na całej wyspie. Winnica sprzedawała swoje wina nie tylko na samej wyspie, duża część ich produktu była wysyłana chociażby na kontynent. Ich koronnym produktem było wino o nazwie Czerwony Valerio. Jest to trunek cierpki, ale prestiżowy, tradycjonalny i ekskluzywny. Z piwnic winnicy trafiał bezpośrednio na stoły najbogatszych obywateli miasta. Stary Valerio doskonale zarządzał majątkiem. Zatrudniał około 30 pracowników, w tym i pracowników sezonowych, pomagających w zbiorach. Właściciel ziemski doczekał się dwóch synów. Starszego Holdwiga, znającego ciężką pracę, oraz młodego Andreasa, chorowitego, lecz biegłego w logistyce i zarządzaniu. Szybko zauważa, że synowie mocno konkurują o pozycję w winnicy i o względy ojca. Zwraca w swoim dzienniku uwagę na porywczy temperament Holdwiga. Swoje myśli przelewa na papier. Zapisuje, że jeśli Holdwig się nie zmieni, to winnicę zapisze młodszemu, Andreasowi. Valerio nigdy nie spisał swojego oficjalnego testamentu. Według Liama nie lubił on wypełniania urzędowych papierów. Według niektórych Valerio liczył, że synowie się po prostu dogadają. Jednak finalnie dzieje się tak, że Nestor rodu polecił przejęcie winnicy młodszemu z braci, Andreasowi. Valerio umiera w wyniku nieszczęśliwego wypadku, a między jego synami nawiązuje się konflikt. A w jego wyniku Holdwig wyrzuca młodego Andreasa z posiadłości i sam przejmuje władzę. Konflikt szybko rzutuje na interesach ważnych osobistości na wyspie. Po kieszeniach obrywa wielu wpływowych kupców, ale przede wszystkim najbogatszy człowiek na wyspie, Volker. Według Rity z rodziny Arazola Holdwig nie jest najlepszy w zarządzaniu. Pomimo małego rynku zbytu podnosi on ceny win, a według Liama obfite zbiory w tym roku ryzykują szybszym wyeksploatowaniem gleby. Volker nie ma cierpliwości do niepotrafiących się pogodzić braci. Tworzy on zlecenie dla swoich ludzi, by raz na zawsze rozwiązać ten problem. Volker jednak nie chce faworyzacji ani jednego, ani drugiego. Jego ludzie mają samodzielnie ocenić sytuację, wybrać lepszego z braci i wtedy go poprzeć. Wszystko dla dobra interesów, w końcu chodzi tu o złoto.
Andreas, przebywający w Górnym Mieście, łączy siły z Gerhardem, który jest obwoźnym handlarzem. Skupuje on plony z farm i sprzedaje drożej w mieście. Według starego Liama Gerhard od lat próbował wejść w interesy z Valerio, jednak bezskutecznie. W skonfliktowanym z bratem Andreasie zauważa jednak okazję do wzbogacenia się. W tym czasie Holdwig leży tajemniczo otruty. Jego ochroniarz Denis uważa, że ktoś go otruł, jednak większość ludzi uważa, że jest to zwykłe zatrucie winem. Część osób szepcze o problemach alkoholowych Holdwiga. Marvin próbuje pomóc, przeprowadza dochodzenie, przeszukuje kuchnię i magazyn. Okazuje się, że za otruciem Holdwiga nie stoi intryga, a po prostu stare wino. W ten sposób pierwsza misja winnicy kończy się pomyślnie. Zadanie zostaje zaliczone, Holdwig wraca do zdrowia. Ale trzeba jeszcze zażegnać główny konflikt. Jeśli chodzi o konflikt braci, to pracujący farmerzy winnicy nie są jednomyślni. Część z nich narzeka na konflikt. Część farmerów mówi, że żal im Andreasa, w końcu został wyrzucony z ojcowizny przez swojego starszego brata. Ale jednak większość z nich opowiada się za Holdwigiem. Nie w smak im Andreas, który od pracy w polu wolał siedzieć z nosem w książce. Gdy usłyszy o tym Andreas, będzie wściekły. Na siłę będzie chciał udowodnić pracownikom swojego brata, że źle zarządza on majątkiem. Andreas prosi zatem Marvina, by ten wyrządził szkody w gospodarstwie. By ukradł narzędzia, zniszczył winorośla, podpalił wóz z winem, czy pod postacią polnej bestii zniszczył snopy siana. A cały ten cyrk tylko po to, by pracownicy gospodarstwa, czy to też miejscowi handlarze zrozumieli, że Holdwig nie radzi sobie z zarządzaniem majątku po starym Valerio. By oni wszyscy odwrócili się od niego i poparli Andreasa. Okazuje się, że wątpliwy moralnie plan Andreasa zadziałał. Pracownicy Holdwiga podzielili się na dwa obozy. Jeden chciał powrotu Andreasa, a drugi wciąż bronił Holdwiga. Konflikt kończy się bitwą o winnicę. Andreas korzysta z okazji i wysyła Marvina z Gerhardem, by wraz z jego najemnikami odbili winnicę, co się końcowo udaje. Umiera dużo farmerów z jednej i z drugiej strony, ale udaje się farmę zdobyć, a Marvin decyduje o losie Holdwiga. Możemy go zabić lub wysłać do kolonii.
Andreas jest bratem młodszym, mądrzejszym w teorii, a na pewno lepiej wyedukowanym i wykształconym. Jest on przede wszystkim wyrzucony z własnej posiadłości przez brata. To wszystko powoduje, że wzbudza on nasze zaufanie. Na początku tej przygody nie wiemy o jego destrukcyjnych zachowaniach. Nie zdajemy sobie sprawy, że ten niepozorny młodszy brat jest w stanie wybić pół farmy, zniszczyć dziedzictwo ojca tylko dla własnych korzyści. Wychodzi też na to, że prawa ręka Andreasa, Gerhard, wydał rozkaz swojemu człowiekowi, by Holdwiga otruć. Okazuje się, że to nie stare wino było przyczyną zatrucia, a trucizna, czego Marvin już nie odkrył. Po raz kolejny w kronikach Myrtany pojawia się sytuacja, że choć zadanie zostaje wykonane pomyślnie, to prawda dotycząca tego zadania wychodzi dużo później. Po objęciu przez Andreasa władzy okazuje się, że już nie ma czego zbierać. Farma jest po sabotażu, farmerzy pouciekali ze strachu, a sam Gerhard w obliczu cięższej sytuacji w winnicy opuszcza Andreasa. Ale to nie wszystko w tej misji. Wcale nie musimy Andreasowi pomóc, możemy opowiedzieć się od razu po stronie Holdwiga. Nawet gdy nie będziemy pomagać Andreasowi, takie rzeczy jak sabotaż czy atak na farmę również się odbędą. Tylko my w tym przypadku będziemy naprawiać szkody czy walczyć w obronie winnicy. Wtedy to też z Gerhardem przybędzie sam Andreas. Będziemy mieli okazję wrzucić go do kolonii albo go oślepić. Oślepionego, błąkającego się Andreasa będziemy mogli odnaleźć później. Będzie Marvina wyklinał. Niezależnie od tego, czy pomożemy Andreasowi czy Holdwigowi, winnica Valerio nigdy nie powróci do dawnej chwały, a przekonać się możemy o tym pod koniec gry. Winnica z powodu śmierci ostatniego dziedzica zostaje przejęta przez miasto. Miejscy decydenci po wojnie o miasto postawią tam farmę zboża, by pomóc Silbach wyżywić zagłodzone miasto. Twórcy dali nam jednak sposób, by temu zaradzić, by winnica odzyskała dawny blask. Trzeba braci pogodzić. Podobnie jak w przypadku wątku z bestią z Archolos, rozwiązanie to jest ukryte. Gdy wypytujemy jako Marvin farmerów, co myślą o braciach, po uzyskaniu wpisu do dziennika trzeba pytać ich dalej, do skutku. Wtedy jeden z farmerów zdecyduje się na szczerość. Powie on, że nie opowiada się ani za jednym, ani za drugim. Valerio przed śmiercią chciałby winnicą dwaj synowie zarządzali wspólnie. Wtedy po rozmowie ze starym Liamem trzeba opracować intrygę, by napisać testament Valerio i pójść do miejskiego skryby, by ten upoważnił lewy dokument swoim podpisem. Po załatwieniu tej sprawy w winnicy Valerio będą obaj bracia, obaj zadowoleni i wdzięczni za pogodzenie Marvinowi. Opcja ta, wbrew powszechnej opinii, nie daje ani więcej złota, ani expa na sam koniec. Nagrodą za wybór tej ścieżki jest jednak osiągnięcie na Steam, by synów Valerio ze sobą pogodzić.
Dokładną ilość punktów doświadczenia czy zarobionego złota w swojej serii Kroniki na 100% pokazuje Fahrenheit Samurai. Istotne jest to, że dużą część doświadczenia w tych misjach dostajemy za wykonanie poszczególnych milestone'ów zadania czy bijąc postacie pojawiające się tylko podczas wykonywania tego zadania. Najwięcej złota zarobimy, gdy poprzemy Andreasa, a najwięcej expa, gdy poprzemy Holdwiga. Pierwotnie winnica trafiła do rąk Andreasa, Holdwig go z niej wyrzucił i sam przejął władzę. Pomimo iż wola ojca wskazywała, że winnica należy się Andreasowi. Jednak Andreas był mniej szanowany wśród pracowników. Co innego Holdwig, który jest uważany za dobrego właściciela. Biedny i poszkodowany Andreas jest w stanie zniszczyć winnicę, byle tylko z powrotem być jej właścicielem. Co sprawia, że jeśli decydujemy się mu pomóc, w naszym mniemaniu pokrzywdzonemu, to wyrządzimy najwięcej szkód. Jest zdecydowanie zbyt wiele ofiar. Jeśli zdecydujemy się na pomoc Holdwigowi, to Andreas de facto dostanie to, na co zasłużył. Jednak twórcy pozostawili świetną furtkę. Trzecie ukryte rozwiązanie w grze, które lorowo winnicy przyniesie najlepsze korzyści. Misja ta to generalnie poboczny quest. Możemy go w ogóle nie wykonywać, a jednak ten zwykły drugorozdziałowy poboczny quest trwa około 2 godziny. Ma 3 różne ścieżki i chyba 5 różnych zakończeń, biorąc pod uwagę ostateczny los braci, o którym decyduje Marvin. Choć w Gothicu wino nazywane jest płynnym złotem, to prawdziwym złotem w kronikach są te rozbudowane misje poboczne. Z ciekawymi, barwnymi postaciami i jeszcze ciekawszymi wyborami. Materiał powstał dzięki wspierającemu użytkownikowi GetMoreThis, który podsunął mi pomysł i pomógł w realizacji. Wam natomiast dziękuję za oglądnięcie materiału.
Dzięki. W dzisiejszych czasach nie ma nic cenniejszego niż kilku oddanych przyjaciół.